Mamy połowę października. Na grządce już coraz nieciekawiej. Co prawda dzisiaj jest ładny, słoneczny dzień. Tak więc bananowce łapią jeszcze ostatnie promienie słońca. No ale trzeba myśleć już o wykopkach, bo w nocy już się robi bardzo zimno. Tak więc tu mamy Ensete Maurelli z toskańskiej farmy. Chyba już drugi rok jest u mnie. Tutaj jest Maurelli zielony. Ma taki przepiękny czerwoną zabarwienie na tym liściu. No i tak wygląda, jakby jeszcze puszczał kolejne, ale, ale raczej nie sądzę, że cokolwiek z tego będzie, bo już jest po prostu bardzo zimno. Tutaj mam dwa basioki, które, które zostaną w gruncie na zimę. To już są dosyć grube bananowce. Rosną tutaj już chyba, no myślę, z trzy cztery lata, cały czas w gruncie. Alokazja też oczywiście wyląduje w szklarni na zimę. O, tu mam jeszcze jakieś bulwy. O, ta się duża zrobiła. Spróbujmy ją. O kurczę. No, niezłe porosłe. U. Spore, młode, zobaczcie. Takie połczychy się wyhodowały w tym roku. Mnóstwo młodych. No ale mamusia też spora. Nie wiem, ile waży, ale pewnie z sześćset siedemset gram. A ta wygląda normalnie jak ziemniak. Nieźle. No dobra, to tyle. Mam nadzieję, że wasze bananowce też bezpieczne. Trzymajcie się i pozdrawiam.